Minecraft to gra, która pozwala ci pobrać naprawdę przeróżne modyfikacje. Jedne z nich mogą wydawać się naprawdę normalne, a drugie mogą być naprawdę mega dziwne. Jednak ja w dzisiejszym odcinku postanowiłem pobrać mody do Minecrafta, które mogą być nie do końca legalne i na pewno twórcy tych rzeczy nie dodaliby do normalnego Minecrafta, a same pobranie ich i zainstalowanie ich może skutkować pewnie i nawet banem. Uwaga, rzeczy przedstawione w tym filmie to tylko i wyłącznie modyfikacje. Nie nakłaniam do zrobienia żadnych z tych rzeczy w prawdziwym życiu. A sam film ma mieć charakter stricte ciekawostkowy. Pierwsza modyfikacja jest taka dość nietypowa, ponieważ załóżmy sytuację, że jesteś ze swoim kolegą albo znajomymi na jakimś serwerze w Minecrafcie. Jesteście sobie, jak widzicie, na survivalu elegancko ustawieni i powiecie sobie, no ale chwila, gdzie tutaj jest jakaś modyfikacja? Modyfikacja jest dość nietypowa, ponieważ ona zezwala nam na mienie game moda tak naprawdę bez wiedzy naszych znajomych. Bo zobaczcie, jestem teraz na survivalu, jak widzicie mamy serca i to nie jest żaden texture pack. Jeżeli ja spadnę, dostanę, jak widzicie, obrażenia. Ale jeżeli kliknę sobie po prostu E, pojawia mi się ekwipunek game modowy i jak widzicie mogę dosłownie wszystko zabrać z game moda, jak gdyby nigdy nic, do mojego ekwipunku na survivalu i normalnie to zjeść. A ekwipunek ze survivala mogę również gdzieś tutaj otworzyć i jak widzicie nie ma z tym żadnego problemu. Możemy robić dosłownie wszystko. Możemy nawet brać jakieś diamenty, czyli piszemy sobie diamonds i możemy od razu sobie je zabierać na wstępie. Jeżeli chodzi o czat, totalnie nie widać tego, że zmieniamy na przykład tryb, więc dlatego też to jest spoko, bo możemy brać dosłownie rzeczy i nasi znajomi, którzy grają na survivalu, totalnie o tym nie będą wiedzieć, ale to jeszcze nie jest wszystko w tej modyfikacji, bo jeżeli klikniemy sobie tam pytajnik na klawiaturze, czyli do otworzenia czatu, to jak widzicie pojawia nam się coś takiego i możemy tutaj zrobić sobie naprawdę ciekawe rzeczy, no bo możemy na przykład ten ekwipunek wyłączyć, no i wtedy tego ekwipunku, jak widzicie, nie ma. A żeby go otworzyć, wystarczy kliknąć właśnie sobie w ten guzik, no i wtedy mamy dostęp już normalnie do rzeczy z Creative'a na survivalu. Wyobraźcie sobie znajomego, który gra z wami na takim świecie, zasuwa w pocie czoła, a wy odpalacie taką modyfikację i po prostu wszystko bierzecie z game moda na jego oczach. No to by było chyba nie okej trochę. Ale ta modyfikacja to nie tylko branie rzeczy z game moda i mienie po prostu do nich dostępu, bo jeszcze możemy na niej latać. Normalnie możemy odpalić sobie latanie. Jak widzicie, teraz mam wyłączone i nie jestem w stanie latać. Klikam dwa razy spację i nie jestem w stanie nic zrobić. Ale jeżeli kliknę sobie tutaj on, no to mogę normalnie latać, mając cały czas survivala bez zmieniania trybu. I to jest mocne, bo nawet spadając dostaję obrażenia. Więc nawet jak nasz znajomy jakoś nas zauważy, to możemy przecież upaść i powiedzieć, nie wiem, gra się zbugowała, no przecież widzisz, dostałem obrażenia, nie? A jak jeszcze bardziej chcemy wkurzyć naszego znajomego, to jest na to jeszcze jeden sposób w tym modzie, a mianowicie możemy zmienić sobie odległość niszczenia i ogólnie atakowania przez naszą postać. Domyślnie w Minecrafcie jest to chyba ustawione na 3.0. No i pozwala to, jak widzicie, no na niszczenie bloków z normalnej odległości, po prostu no chyba nawet 4.0 jest normalnie w Minecrafcie, bo wydaje mi się, że tego bloku Powinienem chyba zniszczyć, ale tego bloku na przykład na survivalu normalnie bym nie był w stanie zniszczyć, prawda? No, może, że mam dostęp do tej modyfikacji, ustawię sobie na 16.0 i jak widzicie, mogę niszczyć bloki z tak dużej odległości, cały czas będąc niezauważonym na survivalu. Ogólnie niektóre serwery mogą mieć problem, jeżeli wejdziecie z takim modem. Radzę tego ogólnie nie próbować. Sam mod dodaje nam też to, że możemy bić z dalszej odległości, więc jeżeli chcemy zdenerwować naszego znajomego już do po prostu maksimum, a możemy ustalić na jeszcze większy zasięg i wtedy możemy bić na przykład lisa z aż tak wielkiej odległości, gdzie ja go nawet nie widzę, a bloki to dosłownie możemy niszczyć, no nawet ich nie słyszymy. Widzicie, to jest taka odległość, że ja nawet nie słyszę, jak ten blok się niszczy. I ta świnia na przykład na końcu tej wyspy dostaje normalnie od nas ciosa. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście tym modem potrolować znajomego. Kolejna modyfikacja jest dość ciekawa. Jak doskonale wiecie, bronie w Polsce są niedozwolone. I w Minecrafcie, jak wiecie, ogólnie też nie mamy żadnych broni palnych. Ale jest modyfikacja, która nam to wszystko dodaje do Minecrafta. To jest modyfikacja, która dodaje nam tak dużo rzeczy i tak dużo dziwnych broni, że będziecie po prostu w szoku. Bo kto słysząc broń myśli na zasadzie, no wiecie, w Minecrafcie mamy na przykład dostęp do łuku i ten łuk wygląda w taki sposób i strzelanie z niego wygląda tak i to jest normalne. Ale co jeżeli ja wyciągnę takiego digla? Widzicie, to jest pistolet, który wygląda tak realistycznie. W dodatku jego odgłosy strzałów są tak realistyczne. Wy to widzicie, w ogóle ja się czuję, jak ja bym grał w ogóle w inną grę, a nie w Minecrafta. A sama postać wygląda nawet dość ciekawie, chociaż nie jest odwzorowana tak idealnie, jak na przykład widzimy to z pierwszej kamery, gdzie no naprawdę nie czuję się już, jakbym grał w Minecrafta, a w totalnie inną grę. W dodatku, że jeżeli trafimy kogoś, zobaczcie, jak wygląda nawet przeładowanie, przecież to jest tak realistyczne. A jeżeli trafimy w kogoś, no to nawet pokazują się takie dziwne animacje. I jak widzicie, jeżeli uda nam się już kogoś trafić, to pokazują nam się nawet takie bloki, a na dole nam się pokazuje, jak kogoś zabijemy, taki znacznik, że udało się kogoś zlikwidować. Ale to nie wszystko, bo sam pistolet, no wiadomo, możemy sobie nawet wybrać na nim kolor, ale mamy też inne rzeczy, na przykład coś takiego i to już jest naprawdę nielegalne, bo to jest, widzowie, snajperka i ona jest w stanie pokonać na przykład takiego żółwia dosłownie na jednego strzała. I nie ma tutaj żartów. Ja już się naprawdę nie czuję, jakbym grał w Minecrafta, to dopiero początek tego filmu, dlatego koniecznie oglądaj do samego końca, bo dzisiaj będziemy mieli naprawdę o wiele jeszcze gorsze modyfikacje. Mamy też na przykład kałacha, którego możecie kojarzyć z różnych innych gier, typu, nie wiem, GTA czy jakiś CS. No i strzela się z niego, jak widzicie, normalnie dość sensownie. Nie ma to normalnie porównania do innych modyfikacji, bo to jest tak dobrze odwzorowane, że ja naprawdę się czuję, jakbym grał w totalnie inną grę. Mamy też na przykład takiego shotguna. Jezu, taki dziwny strzał. I mamy też na przykład coś takiego. I można sobie z tego tak właśnie strzelać, nie? No całkiem spoko sprawa. Ale jest jeszcze na przykład bazuka, która nie wiem, czy nie zrobi jakichś dużych zniszczeń. Okej, to jest chyba granat tylko taki wyłącznie, żeby zrobić dym. Nie ma on żadnego uderzenia. Okej, spoko, czyli nie da się z niego zrobić krzywdy, on po prostu wytwarza dym. Mamy też machine guna, no to tutaj wiadomo.
Okej, dobra, to jest za mocne, ja coś muszę przetestować. Zrespmy trochę na przykład golemów, one mają dużo HP. No i dobra, zaczynamy zabawę. Zobaczmy, jak szybko jestem w stanie pokonać takiego golema. Okej, dobra, to jest naprawdę szybko. Mamy jeszcze coś takiego w tej modyfikacji, ale nie wiem, do czego to służy. No niestety nie jestem w stanie nic z tym zrobić, nie jestem w stanie sobie tego nawet założyć, więc nie wiem, może to jest po prostu do czegoś innego. Do wytwarzania broni będziemy potrzebowali właśnie takiego stołu i tutaj, jak widzicie, dosłownie mamy wszystko. A gdyby tego było mało, to na nasze bronie możemy dawać sobie na przykład jakieś celowniki. O, i mamy taką statuę też w tym modzie, ale nie wiem, co ona daje. Nie wiem, kto normalny tę modyfikację wymyślił, ale na pewno miał chyba zły dzień. I to serio. Kolejna modyfikacja jest naprawdę już totalnie niedozwolona i to możecie być pewni, że to w Minecrafcie nigdy nie zawita. Zapewne nie raz jak szliście gdzieś do szkoły albo oglądaliście jakiś film, serial, to widzieliście, jak dorośli palą papierosy. Jest to najgorszy chyba nałóg możliwy i totalnie nigdy, uwierzcie mi, nie zabierajcie się za to, ja sam nie palę i serdecznie wam to polecam, bo to jest najzdrowsze. Ale mimo to wszystko jakiś twórca postanowił dodać to do Minecrafta, jakby tutaj to w ogóle było potrzebne. Jak widzicie, w tej modyfikacji mamy dosłownie papierosy. To jest mega dziwne, nie? Mamy też na przykład paczkę i normalnie w tej paczce papierosów możemy sobie przechowywać nasze papierosy. I mamy też oczywiście do tego wszystkiego zapalniczkę. Mamy też tutaj możliwość dania sobie jakby na twarz <laughs> papierosa i wyglądamy w ten sposób. I jak widzicie, możemy tego papierosa zapalić i co jest? Gdzie nam się dym? O ja, dobra, i to jest koniec. Patrzcie, możemy wziąć normalnie tutaj tego papierosa i nam się dosłownie niszczy zdrowie. Czyli to jest przynajmniej dobre, bo to pokazuje, że to nie jest za zdrowa rzecz i raczej nikt tego nie powinien robić. No ale jak widzicie, jesteśmy w stanie w Minecrafcie to robić, aczkolwiek jak widzicie, te papierosy dość szybko się niszczą i same one się nie stakują, nie jesteśmy w stanie tutaj ich stakować, no ale jak widzicie, możemy go normalnie zapalić, no i mamy tam jakiś dym i uderzenie zdrowia na kilka sekund. A jak widzicie, dym unosi się za nami dosłownie jeszcze przez kilka sekund nawet. Sama modyfikacja nic więcej w sumie nie dodaje, nie ma tutaj nic dosłownie ciekawego, więc nie mam pojęcia, kto by to normalnie instalował do swojego klienta w Minecrafcie. Jest to totalnie bez sensu. Kolejna modyfikacja jest stworzona dla osób, którzy nie lubią swoich sąsiadów. Nie wiem, co stało się z moją postacią. Na wersji 1.21 ona po prostu nie działa, nie wiedzieć czemu. Ale jak widzicie, w ręce mamy cegły i na szczęście nasza postać nie będzie tutaj potrzebna, bo normalnie w tym modzie jesteśmy w stanie rzucać cegłami. I normalnie w Minecrafcie, jak widzicie, cegła jak upadnie, no to no, raczej nic nie robi, ale na tej modyfikacji możemy dosłownie rzucać tymi cegłami. I o ile na przykład szyby... A nie, jednak jesteśmy w stanie zniszczyć szybę. Myślałem, że się nie da przez chwilę. No to jak widzicie, nawet możemy zniszczyć szybę naszego sąsiada tą cegłą. Ale co najlepsze, jeżeli nas mega zdenerwuje, to może też taką cegłą po prostu dostać. I to nie małą ilość zdrowia, bo jak widzicie, na 4 takie cegły ten villager zszedł. Nie wiem, kto normalny by to zainstalował, bo te rzucanie cegłami, no nie wiem, kogo by to satysfakcjonowało. Aczkolwiek byłby na pewno ciekawy odcinek, gdybym razem na przykład z Palionowem zrobił coś takiego, że robił na przykład walkę na te cegły. Zobaczmy jak golem, czy on Okej, dobra, tutaj widzę, że jest to cięższy przeciwnik. Okej, dobra, cegły na niego jednak nie są takie dobre. Ej, on mnie zaraz zabije. Dobra, czekajcie, muszę się wycofać troszkę. Ale nie, okej, widzicie, że musiałem wyrzucić prawie... Dobra, golema jednak nie pokonacie cegłami. Możecie być pewni, że te modyfikacje nigdy do Minecrafta nie zostaną dodane, ale jeżeli chcecie kolejny odcinek, gdzie przetestujemy kolejne jakieś głupie modyfikacje, zostawcie suba.